No i mamy jesień na całego. Spadają liście, spadają kasztany, spadają gruszki, jabłka. No i w ogródku mamy wszystko to, czym możemy się raczyć właśnie o tej porze roku. Ja się nazywam Katarzyna Głuch-Juszkiewicz i już za chwilę dowiecie się, jaką dietę stosować o tej porze roku, aby wzmocnić gardło i nos. Jeżeli wydaje Wam się, że wystarczy zjeść kilogram mandarynek albo pomarańczy i jeszcze zapić sokiem z cytryny, żeby sobie dowalić potężną dawkę witaminy C na odporność, z jednej strony macie rację, ale z drugiej strony to wszystko Was wychładza. Żeby przygotować się do dzisiejszego odcinka, sięgnęłam do historii tego, czym żywili się nasi przodkowie. I jakież było moje zdziwienie, kiedy okazało się, że na przykład znana Wam pewnie lektura pod tytułem Chłopi jest świetną skarbnicą wiedzy o tym, jak przebiegały pory roku w Polsce, no i co wtedy jedzono. Ja nie wiem, jakie głosy i jakie problemy z głosem mieli ówcześni mieszkańcy Polski, ale na pewno jedzono jabłka, śliwki, gruszki, których za chwilę będzie dość dużo w dzisiejszym programie, i przede wszystkim jedli kaszę. Zacznę od tego, że kasze wszelkiego rodzaju, a najbardziej jaglana, działają wysuszająco. Co to oznacza? To znaczy, że jeżeli łapie Was jakaś infekcja, na przykład macie zaśluzowany górny rezonator, czyli całe zatoki, nos i wszystko dookoła, to powinniście jeść kaszę, a najlepiej właśnie jaglaną. Czy jeść jogurty i kefiry, żeby wzbogacić swój mikrobiom jelitowy? No niekoniecznie. Lepiej zjeść na przykład kiszonego ogórka albo podziobać sobie trochę kiszonej kapusty. Dlaczego? Dlatego, że jogurt i w ogóle wszystkie produkty mleczne, krowie powodują stany zapalne w naszym organizmie. I to nie jest mój wymysł, o tym już mówi od dawna medycyna ajurwedyjska i medycyna chińska. My powinniśmy jesienią nasze organizmy rozgrzewać. Powinniśmy na przykład jeść pikantne jedzenie. Nie chodzi o to oczywiście, żeby wypalało nam gardło, które i tak jest obolałe w czasie infekcji, ale chodzi o to, aby kapsaicyna, która znajduje się na przykład w papryczkach chili, spowodowała wzrost odporności naszego organizmu właśnie poprzez rozgrzanie. Oczywiście czosnek, oczywiście syrop z cebuli. Szybki lifehack na to, jak poradzić sobie z bólem gardła, na przykład kiedy nas przewieje. Robimy sobie taką miksturę, syrop z cebuli zalewamy dodatkowo łyżką miodu, do tego dosypujemy sobie kurkumę, mieszamy, no i taką łychę na noc popitą na przykład herbatką z lipy powinna nam zdecydowanie taka mikstura poprawić samopoczucie następnego dnia. Zapalenie gardła jest najczęściej wywoływane przez wirusy, ale także przez to, czym oddychamy. No więc jeżeli czujecie, że drapie Was w gardle, zastanówcie się, czy może ktoś przy Was nie zapalił papierosa, a może jesteście w mieście, w którym jest dużo smogu I trzeba by zainwestować w oczyszczacz powietrza. Ból gardła mogą także wywołać różne inne czynniki, na przykład stres. Macie czasem uczucie, że tutaj macie taką gulę w gardle, która nie pozwala wam powiedzieć słowa. To jest właśnie wszystko ze stresu. O tym opowiem innym razem, ale teraz o bohaterce dzisiejszego odcinka, a mianowicie o gruszce. Słuchajcie, kilka dni temu moja znajoma Małgosia opowiedziała mi, jakim cudownym owocem są gruszki. Gruszki działają nawilżająco na cały nasz organizm, ale to nie jest ta wilgoć niedobra, której pozbywamy się dzięki kaszy jaglanej, tylko gruszki nas po prostu nawilżają. No i co robimy? Po prostu kompocik. Pamiętacie babcine kompociki z gruszek? Ja ledwo co, bo moja babcia była jednak zwolenniczką kompocików z jabłek, ale gruszki pokrojone w duże kawałki, zagotowane razem z figami i odrobiną takiej przyprawy jak lukrecja, mogą zdziałać cuda. Co jeszcze może zdziałać cuda? No na przykład siemię lniane. To siemię lniane, te takie maluteńkie ziarenka, które dostawaliście pewnie jako dzieci w postaci takich glutków, one nie dość, że fantastycznie działają na cały przewód pokarmowy właśnie jesienią, wtedy kiedy większość z nas niestety ze stresu boryka się z wrzodami żołądka albo z jakimiś nadżerkami, no to jeszcze fantastycznie właśnie działają nam na całe gardło, na krtań, na język i powodują, że nie jesteśmy przesuszeni. Siemię lniane zawiera taki składnik, który jest nazywany lignanami. Otóż lignany działają przeciwzapalnie na cały nasz organizm, nie tylko na jamę ustną, ale na cały przewód pokarmowy. Także nawet jeżeli borykacie się jesienią z zaostrzoną formą IBS-u, pijcie siemię lniane. A wracając do tych gruszek, gruszki są fantastyczne, ponieważ są słodkie i dostarczają nam pozytywnej energii. Z gruszek możemy robić czatneje, wtedy na przykład dodajemy imbir i suszone śliwki. No i gruszki przede wszystkim są fantastyczne jako dodatek do mięs, do obiadów, a nawet ostatnio dowiedziałam się, że są fajnym składnikiem zupy dyniowej. Także kochani, korzystajcie z tego, co nam daje przyroda, dbajcie o własne gardła, a jeżeli już absolutnie nic nie pomaga, porost islandzki, no i na przykład takie spreje, którymi możemy sobie doraźnie pomóc w drodze z pracy do domu, a tam już gruszkowa uczta. Do następnego razu.
Partnerem odcinka jest Oritolin, spray do gardła. Łagodzi i chroni suche i podrażnione gardło. To wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją użytkowania lub etykietą.